Witam serdecznie. Dzisiaj dalej kontynuujemy temat cinkciarz.pl i holdingu Conotoxia. Właśnie wyświetlił się Państwu spis treści dzisiejszego materiału. Jeśli nie widziałeś poprzedniego materiału na ten temat, to zachęcam Cię, abyś w tej chwili przeszedł na mój kanał YouTube, odpalił ten film, a potem dopiero wrócił i kontynuował kolejne wątki. Dla szybkiego przypomnienia, już w czerwcu obecnego roku zaczynają się pierwsze opóźnienia w wypłatach pieniędzy na konta klientów. Wraz z początkiem jesieni sytuacja musiała być już naprawdę dramatyczna, ponieważ prezes holdingu udaje się na wizytę do Narodowego Banku Polskiego. Jak czytamy w artykule, Cinkciarz desperacko szuka finansowania na rynku. Jak ustalił Money.pl, założyciel i prezes firmy Marcin Pióro zwrócił się z prośbą o pożyczkę do prezesa Narodowego Banku Polskiego, Adama Glapińskiego. Poprosił go również o pomoc w uzyskaniu licencji bankowej. Przy takim scenariuszu klienci kantoru byliby objęci gwarancjami Bankowego Funduszu Gwarancyjnego. Spotkanie miało miejsce 24 września, a więc tydzień przed tym, jak Conotoxii zostało cofnięte zezwolenie na pośrednictwo w płatnościach. To daje bardzo ciekawą poszlakę. Ktoś w KNF-ie musiał przejrzeć dokumenty księgowe całego holdingu i podjąć taką decyzję. Wydawać by się mogło, że państwo zareagowało troszeczkę późno, jednakże do tej pory najprawdopodobniej Komisja Nadzoru Finansowego nie otrzymywała żadnych sygnałów dotyczących problemów w grupie kapitałowej. Dalej czytamy, że banki odmówiły udzielenia kredytów całej grupie kapitałowej, co nie dziwi przy takich wynikach finansowych. Prezes Marcin Pióro prosi o bardzo wysoką pożyczkę i obiecuje gwałtowny rozwój firmy. W Narodowym Banku Polskim musieli naprawdę nieźle pukać się w czoło, porównując oczekiwania pana prezesa z realnymi wynikami finansowymi. Nie brakuje osób, które uważają, że to właśnie decyzja KNF-u spowodowała problemy finansowe całej grupy kapitałowej. Prawda jest zgoła odmienna, co spróbuję wytłumaczyć na podstawie następującego wykresu. Widzą Państwo zależności pomiędzy klientami, firmami oraz instytucjami państwowymi. KNF swoją decyzją może w dowolnej chwili odciąć od systemu bankowego dowolną firmę, która pod niego podlega. Inaczej wygląda to pomiędzy sektorem bankowym a przedsiębiorstwami. Tutaj KNF nie ma nic do powiedzenia. Jedyną instytucją, która przychodzi mi do głowy, mogącą odciąć firmę od jej kont bankowych, jest Urząd Skarbowy. Jednakże musi on mieć jakieś podejrzenia dotyczące przestępstwa, na przykład wyłudzenia VAT-u. Większość ludzi rozpala jednak pytanie, jak to jest możliwe, że wpłaty do kantoru nadal są możliwe. Przecież zablokować konta może również sąd na wniosek prokuratury bądź komornika, jeżeli ten egzekwuje należności z tytułu wyroku sądowego. Jeśli sąd miałby wydać wyrok odnośnie zabezpieczenia takich kont, zrobi to na wniosek dowodowy prokuratury. Jednakże prokuratura musi takie dowody zebrać, dlatego państwo muszą zgłaszać się na policję. Tu pozostaje kwestia, z jakiego paragrafu zgłaszać kantor, ponieważ moim zdaniem Oszustwo nie wchodzi tutaj w grę. Nierealizowanie zobowiązań jest chlebem powszednim w sektorze przedsiębiorstw. Gdyby samo to stanowiło przestępstwo, to nikt w Polsce nie prowadziłby działalności gospodarczej. Moim zdaniem wchodzi tutaj w grę 296 artykuł Kodeksu Karnego, punkt 1, 2 i 3, z wyróżnieniem paragrafu numer 2, o czym będzie w dalszej części tego materiału. Do tej pory w polskim prawie nie wykształciły się żadne mechanizmy umożliwiające bankom dokonywanie prewencyjnej blokady przelewu. Domniemuje się, że klient jest świadom, dokąd wysyła swoje pieniądze. Uważam, że wprowadzanie takiego mechanizmu jest wysoko dyskusyjne, ponieważ kto miałby decydować o tym, czy dana firma jest podejrzana o jakieś przestępstwa, bądź nie. Z mojej strony radzę sprawdzać każdy podmiot, do którego wysyłacie jakąś większą kwotę pieniędzy. W przeszłości uchroniło mnie to przed dokonaniem wpłaty do Ambergold. Dzięki temu, że firma wywiązywała się z obowiązku weryfikowania swoich dokumentów księgowych przez biegłego rewidenta, jesteśmy w stanie orzec, czy dane przedstawione w tych dokumentach są zgodne z rzeczywistością. Część z Państwa zadaje sobie pytanie, jak to jest w ogóle możliwe, że spółka mogła dysponować Państwa pieniędzmi. Z punktu widzenia prawnego nie jest to zabronione. Roczny obrót cinkciarza wynosił 35 miliardów złotych. Łatwo liczymy, dzieląc przez 365 dni, wychodzi 95 milionów złotych transakcji dziennie. Dla łatwego liczenia zaokrąglmy tą kwotę w górę do 100 milionów złotych. Na wykresie widzą Państwo dzienne wpływy na poziomie 100 milionów złotych, a na czerwono zaznaczone wypływy. Nie każdy wpłaca, przeprowadza transakcje i wypłaca pieniądze tego samego dnia. Dla obrazowego przedstawienia schematu założyłem, że tylko połowa klientów właśnie w ten sposób robi. Duża część osób przeprowadza transakcje z pewnym opóźnieniem, na przykład wypłaca pieniądze dnia kolejnego bądź kilka dni później. Okazuje się, że niektórzy klienci przechowywali tam oszczędności całego swojego życia. W związku z tym, że część klientów nie wypłaca pieniędzy danego dnia, powstaje pewna nadwyżka, którą aż prosi się, aby w jakiś sposób wykorzystać. Na koniec roku 2022 ta nadwyżka wynosiła sumarycznie 165 milionów złotych, a rok później 135 milionów złotych. Wniosek, jaki się nasuwa, to nie przetrzymujemy oszczędności poza systemem bankowym. To samo dotyczy się popularnych ostatnio giełd kryptowalut. Proszę zwrócić uwagę, że opóźniając wypłaty o jeden dzień mamy do dyspozycji około 100 milionów złotych. Opóźniając o dzień kolejny, ta kwota zwiększa się dwukrotnie do 200 milionów złotych. Okazuje się, że można obracać dziesiątkami miliardów złotych, posiadając tylko 100 milionów na swoim koncie. Co gdy jednak tych 100 milionów zabraknie? Wtedy pozostaje wizyta w Narodowym Banku Polskim. Tam trzeba udowodnić jednak swoją wiarygodność, a pan Marcin Pióro stracił ją, przekazując cały swój majątek do fundacji rodzinnej, o czym było w poprzednim materiale, do którego odsyłam.
I jaki był cel takiego rozwiązania? Otóż odpowiedź jest bardzo prosta. Pan Marcin Pióro chciał uniknąć odpowiedzialności własnym majątkiem za długi holdingu. Zgodnie z artykułem 299 Kodeksu Spółek Handlowych członkowie zarządu odpowiadają swoim majątkiem za długi, jeżeli egzekucja wobec spółek okaże się bezskuteczna. Jakkolwiek instytucja fundacji rodzinnych w Polsce wydaje się bardzo interesująca, to daje tutaj pole do wielu nadużyć. Sądowe unieważnienie darowizny będzie bardzo długotrwałe. Do tego czasu pan prezes będzie miał nadal wpływ na funkcjonowanie spółek oraz całego swojego majątku, który nie jest mały, o czym będzie w dalszej części materiału. Jednak zanim to się stanie, porozmawiajmy o kilku wątkach pobocznych. Jeśli kogoś zastanawia, czemu jest taka cisza w mediach, to odpowiedź jest bardzo logiczna. Na przestrzeni lat grupa kapitałowa wydawała dziesiątki milionów złotych na marketing. Pieniądze na reklamę trafiały praktycznie do wszystkich telewizji nadających w Polsce. Telewizja publiczna, TVN, Polsat, Canal Plus. Pieniądze również trafiały do poczytnych portali internetowych jak Business Insider, Puls Biznesu, Onet.pl, Gazeta Wyborcza, Wprost, a nawet na weszło.com. Pozdrawiam pana Stanowskiego. Wyświetlają się Państwu szczegółowe informacje, omawianie ich zajęłoby naprawdę bardzo dużo czasu. Ciekawe informacje byłyby na pewno zawarte w sprawozdaniu z działalności za 2022 rok, ale go brakuje. Dlaczego ten rok akurat wydaje się być bardzo ciekawy? O tym będzie w sekcji o wynagrodzeniach dla zarządu. Podsumowując temat ciszy medialnej, sugeruję, aby wyciągnęli Państwo wnioski sami. Ciekawi mnie jeszcze jeden temat. W mediach pojawiła się informacja o tym, że Cinkciarz pośredniczył w procesie prania brudnych pieniędzy przez markę Redisbet. W związku z tym, że procedurą AML zajmowała się spółka wydzielona należąca do holdingu Green Screen Defense, takie informacje na pewno są w posiadaniu pana Pióro. Czy planuje przehandlować te informacje w zamian za nietykalność? Czas pokaże. Zanim przejdziemy do liczb, spójrzmy na skład zarządu cinkciarz.pl. W 2020 roku w skład zarządu wchodzi pan Marcin Pióro, Robert Górny, Monika Kowalewska, Kamil Sachaj. Jednakże na koniec 2023 roku zarząd składa się już tylko z pana Marcina Pióro i Roberta Górnego. Pan Robert zrezygnował z funkcji 22 października obecnego roku. Pamiętajmy, że w przeszłości wiceprezesem był pan Piotr Kiciński. Pan Kamil Sachaj składa rezygnację w kwietniu 2023 roku. We wrześniu 2021 roku ze swojego stanowiska rezygnuje pani Monika Kowalewska. Wspominam o niej, ponieważ na jej profilu LinkedIn widnieje informacja, że jest biegłym rewidentem. Któż mógł mieć lepszą wiedzę na temat sytuacji finansowej Cinkciarza, jak nie właśnie ta pani? Jej rezygnacja na pewno nie jest przypadkowa. Przejdźmy jednak do konkretów. Między 2017 rokiem A 1 stycznia 2024 zarząd zarobił ponad 61 milionów złotych, z czego niecałe 60 milionów złotych z samego kantoru cinkciarz.pl. Ponadto holding udzielał pożyczek członkom zarządu. I tak na dzień 31 grudzień 2022 roku jest to kwota niemalże 9,5 miliona złotych. Niestety nie ma nowszych danych i nie jestem w stanie stwierdzić, jaką kwotę członkowie zarządu bądź byli członkowie zarządu są winni do spółek należących do holdingu. I choć kantor teoretycznie przynosi zyski, to pamiętamy z poprzedniego materiału, że dzieje się tak dzięki kreatywnej księgowości. Wielomilionowe wypłaty mają miejsce w 2021 i w 2022 roku. Coś się stało, że w 2023 roku wynagrodzenia dla członków zarządu gwałtownie spadły. Może to być koronny dowód na złamanie 296 artykułu Kodeksu Karnego, paragraf 2. Jeżeli sprawca przestępstwa określonego w paragrafie 1 działa w celu osiągnięcia korzyści majątkowej, podlega karze grzywny, pozbawienia wolności od 6 miesięcy do 8 lat. Jeśli prokurator skoreluje ze sobą informację, że pieniądze państwa były wykorzystywane do inwestycji wewnątrz firmy, firma przynosiła straty, zarząd wypłaca sobie bardzo wysokie wynagrodzenia, postawienie zarzutów to tylko kwestia formalna. W tym materiale nie będę poruszał tematu pozostałych spółek, które należały do pana Pióro, a obecnie właścicielem jest fundacja, a które nie wchodzą w skład holdingu. Napomknę jednak o bardzo ważnej sprawie. Na stronie Cinkciarza znajdujemy również ofertę pożyczkową. Niech Państwo nie podejmują takiej głupiej decyzji polegającej na tym, aby wziąć pożyczkę, a następnie zbilansować ją niewypłaconymi pieniędzmi przez cinkciarz.pl. Jeśli uda się Państwu uzyskać taką pożyczkę i zostanie ona Państwu wypłacona, to jednocześnie muszą Państwo wiedzieć, że zawarli Państwo umowę z całkowicie osobnym podmiotem, a mianowicie ze spółką Currency Lending Spółka z o.o. Właścicielem tej spółki nie jest holding, a fundacja rodzinna Next Gen Growth oraz pani Roxana Pióro. Podkreślam, iż jest to całkowicie osobny podmiot prawny i będą Państwo zmuszeni do spłaty pożyczki bez względu na to, czy Cinkciarz wypłaci Państwu pieniądze, czy nie. Duża grupa poszkodowanych, szukając jakichś informacji, przyłączyła się do największej grupy w Polsce na Facebooku, Oszukani przez cinkciarz.pl, tak zwana grupa z literówką. W związku z tym, że jest to największa grupa w Polsce, zachęcam wszystkich do przyłączenia się również do niej. Jednakże w zeszłym tygodniu nastąpiło czyszczenie tej grupy i bardzo duża część osób, które udzielały merytorycznych informacji i merytorycznych porad, zostało z tej grupy usuniętych. Również i ja po publikacji mojego materiału na YouTube stałem się tam personą non grata. W tle wyświetlają się screeny z tej grupy, którą obserwuję Krążą teorie spiskowe, że grupa została przejęta przez ludzi prezesa Marcina Pióro. Jednakże nie potrafię udowodnić, że jest to prawda. Niewątpliwie grupa stała się miejscem reklamy wszelkiej maści cudownych kancelarii oferujących swoje usługi windykacji pieniędzy niewypłaconych przez spółki holdingu. Jeśli Państwa nie interesują sprawy windykacji, to chciałbym zaprosić na moją grupę, gdzie staram się informować o wszystkich rzeczach dotyczących sprawy holdingu. Dziękuję Państwu za obejrzenie tego materiału, ale zanim się z Państwem pożegnam, chciałbym podziękować jednemu z widzów, który przelał mi na Buy Coffee 20 zł. Za otrzymane pieniądze kupiłem świecę Caritasu, wigilijne dzieło pomocy dzieciom. Twoje pieniądze pójdą na dobry cel, a jednocześnie zagoszczą na moim stole wigilijnym. Dzisiaj z Państwem się żegnam i do zobaczenia.